Uważam, że to jest dobra inicjatywa, można pomóc komuś. Tak samo ja mogę zachorować i ktoś mi pomoże.
Krwi. No ja myślę, że w sumie warto pomagać, bo nigdy nie wiadomo, kiedy to my będziemy potrzebować pomocy, tak?
Do której chodzisz klasy?
Czwartej.
Dlaczego zdecydowałeś się oddać krew?
Bo lubię pomagać ludziom.
Który to twój raz?
Teraz piąty.
Adam Myślisz, trzecia C?
Kamil Gurgul, czwarta TB.
Eryk Giermak, trzecia C.
Dlaczego zdecydowaliście się oddać krew?
Myślę, że dobra inicjatywa po prostu. Możemy pomóc ludziom.
Dokładnie, możemy komuś pomóc, tak? Nas to nic nie kosztuje w sumie.
Też jestem tego samego zdania.
Tak.
Nie boicie się oddania krwi?
Jakoś nie.
Nie, nie.
Znaczy ja się trochę cykam, bo ten, y, pierwszy raz oddaję krew. Dlatego to jest takie no, fajne, miłe przeżycie. No nie wiem, się zobaczy.